Zaufaj Położnej wzięło się tak naprawdę z potrzeby, którą dostrzegłam, z potrzeby, jaką mają przyszli rodzice, żeby dobrze przygotować się do porodu. Miałam to szczęście, że studia przygotowały mnie na wszystkie kolejne kroki związane z pielęgnacją, karmieniem, porodem i poradziłam sobie bezproblemowo, można powiedzieć, z moim pierwszym synem. I wtedy stwierdziłam, że otworzę własną szkołę rodzenia, żeby jak najlepiej przygotować przyszłych rodziców. Mój mąż jest inżynierem i jeżeli chodzi o nasze działalności, no mają mało wspólnego położnictwo oczywiście z politechniką. Natomiast mój mąż bardzo dobrze liczy od zawsze, więc tak naprawdę od samego początku mogłam zawsze liczyć na jego ogromne wsparcie. I pamiętam, że przyszedł taki moment, kiedy dosłownie musiałam go poprosić, żeby zwolnił się ze swojej aktualnej pracy, bo mnie już wszystkie kwestie związane z kadrami, z płacami bardzo mocno przytłaczają, a wiem, że świetnie będzie się w tym realizował.
Nie myślałem o tym, że, że kiedykolwiek skończę tutaj na pełen etat, ale muszę przyznać, że naprawdę jest to praca, która wymaga dużego zaangażowania, dużego skupienia i tak, jestem bardzo dumny z tego, co, co robimy razem i, i bardzo się z tego cieszę.
W firmie szybciej pojawiła się moja siostra. Pomagała mi z postami, które tworzyłam, z treściami. Wyspecjalizowała się do tego stopnia, że ponownie w moim życiu przyszedł taki moment, kiedy musiałam siostrę poprosić: Milena, ja naprawdę proszę Cię, złóż C V, spotkajmy się na profesjonalnej rozmowie o pracę, bo chciałabym, żebyś pracowała w mojej firmie. A żeby było ciekawiej, w firmie jest jeszcze mama chrzestna, mojego Jasia, która od zawsze jest taką moją prawą ręką i odciąża mnie w różnych dodatkowych obowiązkach, a aktualnie zajmuje się filmem i wszystkimi nagrywkami z położnymi. Zuzia jest osobą, która jest niesamowicie utalentowana, a można powiedzieć, że w ogóle nie miała takiego wykształcenia typowo idącego właśnie w film i marketing. A aktualnie no myślę, że jest jedną z tych osób nie do zastąpienia. To, co najbardziej wyróżnia Zaufaj Położnej, to nie jest tylko kwestia merytoryki i edukacji. To, na czym mi zawsze zależało, to to, żeby nasze pacjentki, nasi pacjenci mieli takie poczucie, że my nie jesteśmy po prostu firmą. I tak naprawdę staramy się robić wszystko, żeby z naszymi pacjentami być w kontakcie jeden na jeden. Czyli jeżeli jakakolwiek pacjentka od Zaufaj Położnej w danej chwili ma jakikolwiek problem, to ona doskonale zdaje sobie sprawę, że może do nas zadzwonić, może nawiązać relacje na naszych mediach społecznościowych. Każda pacjentka, która do nas pisze, jest traktowana właśnie jak pacjentka, jako osoba, która potencjalnie może potrzebować pomocy.
Wraz z moim zespołem byłyśmy na misji w Republice Środkowoafrykańskiej. Obecnie przygotowujemy się już do kolejnego wyjazdu i zdaję sobie sprawę, że te różne projekty, które możemy realizować, które też mają poniekąd taki cel pomocy humanitarnej, mogę realizować między innymi dlatego, że to jest właśnie firma rodzinna.
Mamy czwórkę dzieci. Organizacyjnie jest to bardzo trudne pogodzić z pracą od ósmej do szesnastej, dlatego pracuję w różnych godzinach, a dzięki temu, że mamy jednak biznes oparty na relacjach i rodzinie, jest to bardzo uniwersalne. Wiem, że mogę ufać innym moim pracownikom i wiem, że każdy może w stanie mi pomóc.
Przyjmujemy pacjentów zarówno z okolic Mechelinek, Redy, Rumi, Gdańska i Gdynia jest takim sercem, gdzie naprawdę każdy bez problemu jest w stanie dojechać, więc to zawsze było dla mnie dużym priorytetem, żebyśmy się nie zamykali na innych, ale jednak żebyśmy tym sercem mogli zostać w swoim rodzinnym mieście i nie wykluczam, że gdzieś będziemy rozszerzali działalność o kolejne dzielnice, także mam nadzieję, że w najbliższym czasie również gdzieś zawitamy w kolejne rejony Gdyni.